Cześć, witajcie po długiej przerwie. Długo mnie nie było, ale kończyłam studia. Teraz już się obroniłam, obroniłam magistra, zakończyłam studia, więc czuję się o wiele lepiej, <laughs> o wiele luźniej i wracam do tego, co robiłam przed tym całym szaleństwem. Tak więc tak to u mnie wygląda. Dajcie znać, jak u Was końcówka tej kwarantanny, jakie plany teraz już właściwie, jak jesteśmy, no można powiedzieć, że wolni, bo już większość obostrzeń się skończyła. Jestem bardzo ciekawa, jak tam u Was. A to co dzisiaj, to wracam do Was z filmem o serii kosmetyków New Age, które są wskazane dla osób z trądzikiem i dla osób z cerą przetłuszczającą się. Więc troszeczkę o tym, skąd w ogóle trądzik, jak on wpływa na nasze samopoczucie, no jak z nim walczyć i jakich efektów można oczekiwać właśnie od tych kosmetyków, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. No i tak, pierwsze pytanie to no skąd się bierze trądzik, kogo on dotyczy? No głównie dotyczy młodych osób, osób w wieku nastoletnim i do tego jakby wszyscy są przyzwyczajeni, że to jest coś, co ich dotyczy. Ale 1/3 kobiet leczących się u dermatologów to kobiety po 25 roku życia. Więc to wcale nie jest tak, że to się po prostu kończy z wiekiem, tylko ten problem może dotykać nas w każdej chwili i w każdym wieku. Dlatego dzisiaj mam nadzieję, że nie będą oglądały mnie tylko młode dziewczyny, ale też panie, które mają z tym problem, które szukają rozwiązania na to, jak się pozbyć trądziku. Albo bardzo przetłuszczającej się tłustej cery, to też jak najbardziej. Ok, no i pierwszą przyczyną i najważniejszą trądziku są oczywiście hormony. Ich wahania i tutaj przede wszystkim trądzik pojawia się w czasie ciąży, w trakcie miesiączki czy podczas menopauzy. Kolejnym powodem trądziku jest stres. Stres, który odczuwamy, który coraz częściej nam dotyczy, no i właśnie on też powoduje te wahania hormonalne, które wpływają na pojawienie się trądziku. No i dieta i nałogi, czyli to, co dostarczamy swojemu organizmowi, to wszystko odbija się na naszej cerze, więc warto zwrócić uwagę na to, co jemy. Może zmienić dietę, żeby spróbować jak najmniej nadwyrężać naszą cerę. No i oczywiście nałogi, przede wszystkim alkohol i papierosy też odbijają się na naszej cerze, więc jeżeli macie problem z trądzikiem, to warto o tym pamiętać, jeżeli ten problem dotyczy Was. No jakie są skutki samego trądziku? No oczywiście on powoduje stres, który z drugiej strony napędza nam właśnie to, że znowu mamy wahania hormonalne i ten trądzik cały czas nam dotyczy. Ale Na pewno jest to właśnie stres. Skutkiem jest też to, że osoby, które mają trądzik, wstydzą się, obniża się ich samopoczucie, poczucie własnej wartości, czują się gorzej ze samymi sobą i zaczynają ukrywać ten trądzik, więc przykrywają go często bardzo dużą ilością makijażu. I oczywiście nie ma w tym właściwie nic złego, ale idą upały, miejmy nadzieję, ja mam nadzieję, że idą upały, więc szczególnie właśnie przy takiej pogodzie 28 plus stopni czy 30, czy przy wyjściu gdzieś nad wodę jest to duży problem. I te osoby, które mają trądzik, niekoniecznie chcą to pokazywać i często rezygnują z takich rozrywek. No i jakie mamy rozwiązania w Oriflame na cerę z trądzikiem i cerę przetłuszczającą się? Jeśli chodzi o serię New Age, no to oczywiście mamy pełną pielęgnację i warto pamiętać, że jest to najważniejsze, znaczy żeby wszystko się udało, żeby kosmetyki zadziałały, to trzeba je przede wszystkim stosować, robić to regularnie i najlepiej rano i wieczorem. I jeśli chodzi o te etapy pielęgnacji, to oczywiście zaczynamy, no poza tym, że zmywamy makijaż, no to oczyszczamy twarz najlepiej tym kosmetykiem, czyli kosmetykiem bardzo uniwersalnym dla każdego typu cery. Tutaj też jak najbardziej się sprawdzi żel oczyszczający, który ma też w sobie już działanie toniku, czyli takie troszeczkę dwa w jednym. I żel, który ładnie nam oczyści buzię, ale nie tylko z zewnątrz, z tego, co się mogło nam przykleić w trakcie dnia do twarzy, ale też oczyszcza nam od środka dogłębnie, więc super już działa też na przykład na zanieczyszczone pory jak najbardziej i też zwęża pory właśnie przez to, że ma w sobie działanie toniku. Więc genialna sprawa, od tego zaczynamy, a później przechodzimy do takich trzech już najważniejszych kroków, jeśli chodzi o właśnie trądzik i cerę przetłuszczającą się. Tu mamy je w katalogu na stronie 14 i 15. I pierwsze co, to mamy taki kosmetyk, który polecam dosłownie wszystkim paniom. Nie tylko tym, które mają właśnie problem z trądzikiem, przetłuszczającą się cerą, ale każdej jednej, ponieważ to jest produkt, który używamy na punktowo, czyli w momencie, kiedy pojawi się jakiś wyprysk, coś, co bardzo nam przeszkadza, co nieestetycznie wygląda i chcemy się tego jak najszybciej pozbyć, to używamy sobie tego produktu. To jest żel zmniejszający wypryski. A właśnie mówiłam o tym, że dla każdej z pań, bo w okresie, znaczy w momencie, kiedy mamy okres, miesiączkę lub chwilkę przed, zawsze trafi się gdzieś tam jeden czy dwa takie wypryski, z którymi chcemy coś zrobić. No i tutaj ten kosmetyk zmniejsza widoczność i wielkość tych wyprysków o 40%, czyli bardzo dużo i to działanie już jest w ciągu 24 godzin i potwierdzają to testy kliniczne, więc warto zwrócić na to uwagę, że mamy tutaj potwierdzony efekt, przebadany, taki, który faktycznie będzie widać. Więc produkt, od którego zaczynamy, który polecam faktycznie każdemu. I później przechodzimy do kolejnych etapów. Kolejny krok to żel do twarzy Oil Balance Solution, czyli ten tutaj. I go mamy w formie takiej pipetki. Też nakładamy go sobie na opuszek i nakładamy w te miejsca, które, znaczy tak zwaną strefę T, czyli przede wszystkim czoło, nos, policzki, tutaj i broda. Jeżeli gdzieś tam jeszcze cera się mocno przetłuszcza, to też jak najbardziej. No i właśnie, on ma zmniejszyć nadmiar wytwarzanego naszego sebum. Ma sprawić, że sebum będzie mniej, cera się będzie mniej świeciła, mniej przetłuszczała. I ma też zmniejszyć pory i ryzyko ich zanieczyszczenia. Więc też tutaj takie działanie właśnie zapobiegające, żeby tam już więcej się z porami nic nie działo. Ale przede wszystkim tutaj właśnie te zmniejszenie wydzielania sebum i jak najbardziej super się sprawdza. I tak jak mówię, produkt, który też możemy sobie nakładać tylko w pewnym miejscu, czyli w tej strefie T. I kolejny, ostatni już krok, krok trzeci, to mamy balsam do cery z wypryskami Breakout Defense. I on zmniejsza widoczność rozszerzonych porów i blizn potrądzikowych i zmniejsza też zaczerwienienia. I tutaj to jest genialna sprawa, to jest kosmetyk, który ma działanie na to, co już się wydarzyło na skórze, tak, bo przykrywa, znaczy nie przykrywa, przepraszam, zmniejsza nam widoczność tych blizn, które już są potrądzikowe, ale też ma działanie, które ma przeciwdziałać kolejnym problemom, czyli zmniejszyć widoczność, ale też zmniejszyć te zaczerwienienia i nie dopuszczać do tego, żeby na skórze pojawiały się kolejne wypryski. Więc bardzo ważne te trzy kosmetyki, które się tutaj uzupełniają nawzajem. I mamy taką pełną pielęgnację, jeśli chodzi o cerę trądzikową i przetłuszczającą się, żeby ona się pięknie uzupełniała i działała skutecznie. To co ważne, każdy z tych kosmetyków ma tych trzech, o których tutaj mówiłam, ma udowodnione działanie kliniczne, czyli mamy je sprawdzone, mamy to potwierdzone i to są kosmetyki, które mają w składzie bardzo podobne składniki do takich kosmetyków, które właśnie, kosmetyków, czy bardziej bym powiedziała maści, które polecają dermatolodzy, więc tutaj też to jest na plus. I są oczywiście też w nich składniki, które pielęgnują nam skórę, więc nie dzieje się nic takiego jak jakieś wysuszenia, czy no przede wszystkim wysuszenia, powiedzmy, że tyle starczy, jeśli chodzi o te negatywne efekty, które zazwyczaj są w takich kosmetyków, które właśnie, kosmetykach, które mają walczyć z z trądzikiem. Więc to bym Wam polecała. I na koniec jeszcze, bo tutaj ten balsam ostatni można oczywiście nakładać na całą twarz, ale można też używać właśnie przede wszystkim tam, gdzie się coś dzieje, czyli też tak na tą strefę T. I warto sobie taką pielęgnację uzupełnić jeszcze kosmetykiem, który by miał przede wszystkim sobie filtr, czyli kremem dziennym z filtrem, albo po prostu właśnie takim też balsamem, kremem, tutaj z serii New Age. On jest bardzo skuteczny i ma w sobie filtr aż 50, więc bardzo mocna ochrona dla cery. I on też będzie nam skórę jeszcze nawilżał, bo jest taki mocno nawilżający. Balsam, który nas będzie chronił, no filtrów na co dzień używamy szczególnie w lecie, żeby chronić się przed tym, co też słońcu niedobre, tymi negatywnymi efektami, ale też tym, żeby na przykład mniej być podatnym na wiatr, czy deszcz, czy jak będziecie na plaży, to na piasek, który by mógł Wam wiać w twarz. Filtry po prostu mocno nam chronią skórę. Więc takie uzupełnienie, które bym jeszcze tutaj polecała, żeby ta seria była pełna i jak najlepiej działała. No i jakie mamy efekty takiej serii? No na pewno po prostu mamy lepszy wygląd cery, ta buzia wygląda o wiele lepiej. Zmniejszają się niedoskonałości, które chce się ukryć, więc można przejść wtedy do lżejszych makijaży. Nie trzeba tak mocno się skupiać na tym, żeby ten trądzik przykryć makijażem. No po prostu czuje się taka osoba na pewno lepiej, zwiększa się pewność siebie, chce się aż wychodzić do ludzi, wygląda się lepiej, czuje się lepiej, więc to są takie najfajniejsze efekty. No ale przede wszystkim kosmetyki po prostu nam wyleczą cerę z trądziku i no, zniwelują to, żeby nie była, znaczy zniwelują to, żeby nie była aż tak tłusta, przetłuszczająca się. Więc polecam <laughs> jak najbardziej, szczególnie właśnie są z tymi problemami, ale nie tylko, takim osobom, które mają właśnie wrażenie, że cera jest przetłuszczająca się, albo tak jak mówiłam, ten produkt dla każdej pani na ten jeden tydzień miesiąca jak najbardziej. To tyle, jeśli chodzi o te kosmetyki. To jest tak, jak widzicie, nie jest to zbyt rozbudowana pielęgnacja. Właściwie 4, no 5 kroków, które wystarczy stosować rano i wieczorem, żeby powalczyć z tym defektem. I oczywiście, jeżeli któraś z Was chce najpierw go przetestować, zobaczyć, jak skóra zareaguje, to zapraszam do mnie, żeby się do mnie odezwać, ze mną umówić na taką darmową pielęgnację twarzy. Albo, nie wiem, czy już widziałyście, ale udostępniałam informację o tym, że można zorganizować u siebie babski wieczór, więc jeżeli jest Was więcej z takim problemem, ale też macie jakieś koleżanki, które chciałyby przetestować inne kosmetyki, to ja Was bardzo serdecznie zapraszam na to, żeby zorganizować u siebie taki babski wieczór. Organizatorka dostaje ode mnie jeszcze zestaw upominków i za niedługo Wkleję zdjęcia na relacje, jakie to będą upominki, jak będą wyglądać. Mam nadzieję, że Was zachęcą. Ale przede wszystkim jest to świetna zabawa. Nie znam pani, która wyszłaby niezadowolona z takiej pielęgnacji dłoni, twarzy i testowania kosmetyków. Możecie się wymalować i po takiej pielęgnacji i zrobionym makijażu po prostu wyjść na miasto i bawić się dalej. Ale jak najbardziej Wam polecam, żeby się troszeczkę zrelaksować, żeby spotkać z koleżankami. Teraz też jest taki czas, że ludzie chcą się z kimś widywać, wrócić do tego, więc myślę, że idealna opcja, żeby sobie urozmaicić taki wieczór. No i oczywiście, jeżeli ktoś by chciał się skusić na takie kosmetyki, nawet bez testowania i je zamówić, to też zapraszam, żeby się do mnie odezwać. Porozmawiamy też wtedy o zniżkach, żeby to wyszło jeszcze taniej, żeby być jeszcze bardziej zadowolonym, więc zapraszam, jeżeli też są jeszcze jakieś pytania. Dajcie znać, jak filmik Wam się podobał, czy coś jeszcze dopowiedzieć, czegoś nie dopowiedziałam i czekam na informacje od Was, kto by chciał przetestować, kto chciałby sprawdzić te kosmetyki. Dzięki wielkie, trzymajcie się, to tyle na dzisiaj, pa pa!